Dziewiątego maja. Wiadomości z Ukrainy. Spadochroniarze Sił Zbrojnych Ukrainy zniszczyli kolumnę pancerną najeźdźców. Bojownicy oddzielnej brygady szturmowej Tawri Sił Zbrojnych Ukrainy zniszczyli szturmową kolumnę pancerną wraz z lądowaniem rosyjskich najeźdźców. Kolejna próba przebicia się przez obronę zakończyła się całkowitym fiaskiem najeźdźców. Służba Public Relations jednostki ogłosiła to na oficjalnej stronie w serwisie społecznościowym Facebook, publikując odpowiedni film z komentarzem. W czasie szturmu ukraińscy żołnierze wraz z piechotą spalili jeden czołg i dwa transportery opancerzone. Spośród tych najeźdźców, którzy cudem przeżyli, rosyjski duch został skutecznie pokonany przez naszych operatorów dronów szturmowych. Klip powstał z materiału filmowego wykonanego przez operatorów W W bezzałogowych statków powietrznych. Z poprzednich wiadomości wiadomo, że brygada ta walczy w kierunku Maryńskim. Ukraińcy wraz z załogą zniszczyli potężną fabrykę artylerii samobieżnej Pion. Ostatniego dnia rosyjscy najeźdźcy stracili trzydzieści systemów artyleryjskich, pięć baterii. A od początku inwazji na dużą skalę było ich już ponad dwanaście tysięcy, średnio piętnaście dziennie. Poinformowało o tym Centrum Prasowe Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Ukrainy w tradycyjnym codziennym raporcie o stratach najeźdźców, publikowanym na oficjalnej stronie w serwisie społecznościowym Facebook. Z kolei kanał Telegramu Rosja bez kontekstu w odniesieniu do rosyjskich faszystów poinformował, że wczoraj ukraińscy obrońcy zniszczyli samobieżną instalację artyleryjską dwa S siedem Pion wraz z załogą, między innymi siedmioma osobami. Ponieważ piwonie mają daleki zasięg, do czterdziestu dziewięciu kilometrów, działają głównie z tyłu. Najprawdopodobniej tę instalację przechwyciło coś bardzo celnego, być może wyrzutnia rakiet typu HIMARS. Okupanci posuwali się w kierunku Umańska, w kierunku Awdijewska. W kierunku Awdijowska bojownicy sił obronnych odparli pięćdziesiąt ataków rosyjskich okupantów w rejonie Archangielska, Sokoła, Semeniwki, Nowooleksandriwki i Perwomajsk. O sprawie poinformował między innymi rzecznik Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Ukrainy Dmytro Łychowa w dzisiejszym podsumowaniu opublikowanym na oficjalnej stronie w serwisie społecznościowym Facebook. Należy pamiętać, że pięćdziesiąt ataków wroga to stosunkowo dużo. Być może istnieje nawet rejestr ataków najeźdźców w jednym kierunku dziennie, że tak powiem. Tymczasem autorytatywny krajowy kompilator map linii frontu i ekspert wojskowy Deep State zauważa, że wczoraj na tej części frontu agresor wyraźnie przedarł się z wcześniej okupowanej Orłówki do wolnego Umańska.
Siły Zbrojne Ukrainy rozbiły pancerną grupę szturmową Rosjan pod Robotyniem. Dziś rano żołnierze sił obronnych odparli atak pancernej grupy szturmowej desantem rosyjskich okupantów na dawnym kierunku Melitopola, obszar wyzwolonej latem ubiegłego roku wsi Robotyn. Poinformował o tym na swoim kanale Telegram Sniper Speaks bloger i bojownik odrębnego batalionu szturmowego Ajdar Brygady Sił Zbrojnych Ukrainy Stanisław Buniatow. Powiedział, że wróg zaatakował pozycje ukraińskie na dwóch bojowych wozach piechoty, z czego jeden został zniszczony, ale drugi był w stanie się wycofać dzięki niezawodnej stacji walki elektronicznej. Dlatego ukraińscy obrońcy polegali na dronach kamikadze. U S A wprowadziły nowy pakiet sankcji wobec Rosji. Departament Skarbu U S A ogłosił sankcje wobec prawie dwustu osób fizycznych i prawnych, które wnoszą wkład w rozwój rosyjskiego kompleksu wojskowo-przemysłowego i pomagają mu ominąć istniejące ograniczenia. Poinformowało o tym służby prasowe amerykańskiej agencji. Pakiet sankcji wymierzony jest w bazę wojskowo-przemysłową Rosji oraz jej programy dotyczące broni chemicznej i biologicznej, a także osoby fizyczne i prawne w krajach trzecich, które pomagają Rosji w zakupie komponentów do produkcji broni lub produktów obronnych. Departament Skarbu U S A nałożył sankcje na prawie sześćdziesiąt osób z Azerbejdżanu, Belgii, Chin, Rosji, Słowacji, Turcji i Zjednoczonych Emiratów Arabskich, które umożliwiają Rosji zakup niezbędnej technologii i sprzętu z zagranicy. Ponad sto organizacji znajdujących się na zaktualizowanej liście sankcyjnej działa lub pracowało w sektorach technologicznym, obronnym, produkcyjnym i transportowym rosyjskiej gospodarki. W szczególności na liście znalazła się jedna z największych rosyjskich linii lotniczych Pobieda. Ograniczenia nałożono także na szereg fabryk, w tym na Uralską Fabrykę Samochodów, Fabrykę Samochodów w Briańsku, Fabrykę Silników w Jarosławiu, Fabrykę Tranzystorów Mocy we Fryazynie, Fabrykę Stopów Precyzyjnych Wołodymyra i Fabrykę Protonów. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.